W zadaniu jest trójkąt równoboczny, więc może od razu przypomnijmy wzory. I teraz rysujmy rysunek do naszego zadania. Trójkąt równoboczny ABC ma pole 9 pierwiastek z 3. Prosta równoległa do boku BC przecina boki AB i AC odpowiednio w punktach K i L. Trójkąty, czyli cały duży ABC i AKL, ten mniejszy, są podobne. A stosunek długości boków tych trójkątów jest równy 3 do 2. Oblicz długość boku trójkąta AKL. Jak zaznaczyć na rysunku stosunek 3 drugie? Bok dużego trójkąta to są trzy części, bok małego trójkąta to są dwie części. Więc cały ten odcinek AB niech będzie 3x, ten mały to 2x, no a tutaj wiadomo będzie x. Ok? Cały to 3x, mały to 2x i to jest ten stosunek 3 do 2. No i teraz korzystając ze wzoru na pole naszego trójkąta, zamiast p wpisujemy 9 pierwiastek z 3, a wzór ten przepisujemy. Po obu stronach mamy pierwiastek z 3, więc te pierwiastki się wyredukują. Przepisujemy całą resztę. No i tutaj mianownik likwidujemy przez pomnożenie razy 4, więc mamy 36 równa się a kwadrat, więc pierwiastek z 36 to jest 6. I co to jest 6? 6 to jest ten cały duży bok naszego dużego trójkąta. To jest nasze 3x. Skoro 3x równa się 6, a my potrzebujemy 2x, więc sam x to jest 2, a bok mniejszego trójkąta to jest 2x. 2x to 4. Zapiszmy odpowiedź. Bok trójkąta AKL wynosi 4.